Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Hogwarts Legacy. Ja jestem na streamie, ze mną kilkanaście już osób i kontynuujemy przygodę. Moi drodzy, w naszym e, dzienniku pojawiło się zadanie w cieniu nauki, e, którego nagrodą będzie Crucio, czyli zaklęcie Cruciatus do torturowania przeciwników. Nie mogę się doczekać. Idziemy na spotkanie z Sebastianem, który dokładnie wytłumaczy nam, o co chodzi i prawdopodobnie nauczy nas tego zaklęcia, także bierzmy się do roboty.
You're here. Brilliant.
I received your owl. What happened with Ominis?
I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominis won't tell me.
Hmm. Perhaps I should have a chat with Ominis.
You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominis is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on.
Dobra.
He's this way.
Spotkaliśmy się z Sebastianem, a teraz musimy porozmawiać z Ominisem. Także biegniemy.
Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before.
Strictly speaking, it has.
Czyli o ile dobrze rozumiem, to
We were caught.
Damned poltergeist.
Sebastian chyba nie zna tego zaklęcia i chce namówić Ominisa, żeby nas go nauczył.
Such a nuisance. There he is. Good luck.
What are you doing here?
Hello, Ominis. Do you have a moment?
What is it? What have you and Sebastian been up to now?
Please, Ominis. I confided in you before about what happened with the Undercroft. Sebastian simply wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind.
<sighs> I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him.
Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium?
He told you about that?
He did. We were talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more, though.
Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched.
Wait, you've never been inside?
Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter.
I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her?
Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again.
You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together.
Hmm. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope I...
Okej.
Revelio!
we don't regret this.
Sebastian, over here.
These braziers grant access to the scriptorium.
Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged.
It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes.
Well, three heads are better than one.
Its two heads are better than one.
And by that logic, three is better than two. Simple mathematics, Ominis.
Jakaś riposta, panie Ominisie, nie? Nic? Okej.
Confringo!
Something's happening.
I hope we're ready for this.
Okay. Dobra, to było całkiem proste.
Revelio.
Wystarczyło zapalić trzy pochodnie. Widzę, że tutaj jest jakaś skrzynia, której wcześniej nie znalazłem. Okej. No to co? Wchodzimy, zobaczmy, co tam jest.
Dark, ominous corridors.
Lumos.
My favorite.
No comment.
Come on, that was a good one. Looks like a locked door. We may want to look around.
Revelio.
O, okej.
Reparo.
The rubble formed a relief of a person facing a snake.
Lumos.
That must be the voice I hear.
Porozmawiaj z Ominisem o usłyszanym syku. Prawdopodobnie będzie trzeba tutaj coś po wężowemu powiedzieć, tak jak
Re- A journal entry. Signed by Noctua Gaunt.
Gaunt?
e, Harry w filmie otworzył
Ominous. Family was here.
I know.
tą komnatę
She was my aunt.
You knew and didn't tell me.
tajemnic. Tam, gdzie był ten bazyliszek cały, to
You hear a voice.
It started when you repaired that relief.
chyba właśnie...
I hear a whisper saying, speak to me. I'm a Parselmouth. I can hear and speak to snakes. Nearly all known Parselmouths are descended from Salazar Slytherin.
I wish all Slytherins could talk to snakes.
You might not want the ability to speak Parseltongue. It's often associated with dark wizards. I haven't <laughs> spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts.
Różnie może być, to nie wchodzi w grę.
I see no reason we should stop now.
It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this.
It worked! Ominis. You possess a rare ability indeed.
Between the two of you, I'm starting to feel left out.
Kurde, jakie wypasione wrota.
Between the two of us,
Muszę sobie takie zrobić do kibelka.
Revelio. Confringo.
Clear way forward.
like a maze.
Czemu nie działa?
Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve.
O.
Revelio.
The door we came from, it closed, and there's more than one gate ahead.
Then look closely at each gate for clues.
Incendio.
O, co to? Kurde, nic tu nie widzę.
Revelio.
Ciemno jak w... Ciemno jak w Hogwarcie.
Easier.
Flipendo. Incendio. The dial requires focus.
Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it.
Co?
That didn't sound good.
Salazar Slytherin didn't make this easy.
What? Czy gdzieś jest jakaś podpowiedź, jaki ma być wzór?
Lumos.
Bo tutaj są jakieś trójkąty, kółka, jakieś pierdoły. No dobra, zobaczmy, czy gdzieś jest jakiś wzór, który powinienem tutaj ustawić. O, jest! Jakaś mysza i jakieś żelazko. Okej. Okay. Mysza i żelazko. No dobra. Nice. Czyli to jest po prostu czasówka, tak? Jeżeli nie wyrobimy się w jakimś czasie, to po
Matching the symbols did open it.
Was about to do that myself, but you got to it first.
prostu wąż nas, wą, wąż nas dziabie.
Nice work.
Revelio. Lumos.
Okay.
Got more to solve ahead.
Search each corridor. It may not be obvious which leads where.
Tu mamy co? Kaczkę. Kacz, dziób kaczki, albo rybka, albo nie wiem co to jest. I jakieś takie trójkątne badziestwo.
Depulso.
Da się to wyczyścić?
Lumos.
Nie da się. No dobra, jakieś takie trójkątne pierdółko.
Revelio.
No dobra.
Lumos.
No jak niby tutaj mam... Co tutaj, kurde? Tu się coś psuje? Nie. Gdzie ten zamek? A, tutaj jest coś, dobra, czekaj. Tu mamy... E, tutaj mamy księżyc przytula bałwana i jakieś nieskończone... Nieskończone... Nieskończoność. Nieskończone.
Another gate.
Dobra, księżyc przytula bałwana i nieskończoność.
Seems Slytherin likes to play games. Look in a mirror, Sebastian. That sounded promising.
Lumos. Another dial solved.
Okej.
Impressive. Nice work.
Revelio. Lumos.
No, okej, dotarliśmy.
Incendio.
E, I tam był co? Łeb kaczki i jakiś trójkąt, tak?
Another, not the welcoming sort, was he?
Jest łeb kaczki. Trójkąt.
Excellent work. We're another step closer to the scriptorium.
Re- Ominis. Your aunt wanted to change your family's traditions.
She did, and she was my favorite person in the world for it.
Dobra. Fajne te syczenia są w tle.
Wingardium Leviosa. Lumos.
Podoba mi się.
I spotted something ahead. Looks troubling.
This whole place is troubling.
Revelio.
For my aunt's sake, we cannot stop now.
Lumos.
Okej. Tutaj chyba kolega Ominis będzie musiał znowu po wężowemu powiedzieć coś.
The gate! I think we're locked in.
Patrzcie, Crucio.
Again.
Then Salazar Slytherin is not yet finished with us.
O.
Reve- Ominis. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse.
This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you.
Ominis, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do.
No proste, trzeba rzucić na kogoś Crucio.
It's going to be difficult.
Żeby zaczął piszczeć jak dziecko i wtedy się otworzył drzwi. Proste. Ja mam taki właśnie zamek do drzwi.
You said you know what to do.
Tortured faces on the door, and Crucio is etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus Curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominis has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominis's favor. Will you ask him about this?
He does seem a bit cross with you. I'll speak with him.
Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck.
Dziwnie to zabrzmiało.
Lumos could have been avoided.
Dobra, uspokójmy go i niech Crus, Crucio walnie w Sebastiana i będzie po temacie. Niech sobie dadzą po razie z Crucio i, i idziemy dalej w życie.
Ominis. I hadn't imagined we'd end up trapped like this.
Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus Curse is pure torture, I would know.
Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice.
Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spell's the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever.
No i dupa. Co? Chyba jaja sobie robisz. Jak tylko mnie go nauczysz, to cały Hogwart nim obrzucę. Nie będę żałował nawet sekundę.
What do we do now? Ominis is not going to cast the Cruciatus Curse again.
Ridiculous! As if dying in here is a better option than casting a damned spell. <sighs> It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you.
Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio.
No właśnie.
Because I'm not sure I do. Ominis knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to.
Świetnie. Nie chcę się uczyć zaklęcia Cruciatus. Chcę się nauczyć zaklęcia Cruciatus, ale to ty musisz je na mnie rzucić. Naucz mnie Cruciatus, a ja rzucę je na ciebie. Of course, opcja numer trzy.
I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you.
Masz cierpieć.
Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare, Crucio. Hold on as long as you can.
Wytrzymaj tak długo, jak możesz. To chyba ty wytrzymaj tak długo, jak możesz. O, jaki prosty ruch łapą. Mógłbym je rzucać all the time. <laughs> Mamy to. W końcu nareszcie zaklęcie, na które czekaliśmy ostatnie pięć, więcej, piętnaście godzin.
Ready? I'm ready.
Ja pierdykam, jaki efekt w ogóle.
Are you all right?
That pain!
Do tego...
<sighs> I would have done anything to make it stop.
Witam serdecznie, Murek.
But I'll survive. <clears throat> Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium.
<sighs> I can't believe we're here.
Ty, co się tu z tą różdżką szykujesz?
Lumos. Revelio.
Okej. Mamy to.
Sebastian, Ominis.
Księga Czarów Slytherina.
There's a book just here.
You found something.
You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit.
Lumos.
Okej, Ominis wymięka. Nie ma ochoty tutaj zwiedzać.
Revelio.
Ale ja mam ochotkę. Wszystko tutaj zwiedzę. Dawaj, napijemy się trzystuletniego pićka, które... Z tego kubka pewnie sam jeszcze tutaj Salazar łypał. A tu co? A, można jeszcze dalej się nachlać.
What do you think?
Looks like a spellbook of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominis never told me about his aunt and what she found.
What will you do with Slytherin's spellbook?
What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on.
Co zrobisz z tą książką?
But I can do that later. For now, I say we explore this room.
Wsadzę pod nogę od stołu, żeby się nie gibotał. Proste. To co robię z każdą książką.
It's breathtaking.
I've been getting an
Revelio.
No dobra, mamy to.
Find a way out.
Nauczyliśmy się Crucio, moi drodzy. Sprawia, że większość wrogów zwija się z bólu, otrzymując przy tym obrażenia rozłożone w czasie. Ponadto rzuca klątwę na ofiarę, a przeklęci przeciwnicy otrzymują dodatkowe obrażenia. Ja poproszę. Zdecydowanie poproszę.
I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, never be able to.
Aś. Nie da się go rzucać niestety na, na nic.
We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again.
Revelio.
Dobra, panie Ominisie, zaraz fajniesz w gacie. Jak się stąd wychodzi? Tędy. Dobra, wyłazimy stąd. To z dziennika Salazara, który opisuje, jak uśpił bazyliszka i zamknął komnatę
I see a way out.
Best news I've heard all day.
tajemnic. O, fajnie. Ciekawostka, notatka, która właśnie podniosła. Mhm.
Ominis, about the aunt.
Pytanie, czy da się ją przeczytać? Tą notatkę. Pewnie się da. Wyposażenie, inwentarz, notatka. Notatka Noctui Gaunt.
Eee... O, jest. Nie to. Obawiam się, że nigdy dojdziemy do... Potomek, który będzie chciał odwrócić szkody tak lekkomyślne wyrządzone przez innych, ktoś, kto pozbędzie się ze szkoły tych, którzy są niegodni Hogwartu, którzy jedynie splamiliby moje dziedzictwo. Okej. Okay. Nice.
Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again.
Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominis.
I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you.
Lumos.
Okej. Misja ukończona. Do zestawu naszych zaklęć dołączyło Crucio. Niestety nie mogę go rzucić sobie tak sobie w Hogwarcie, ale mogę... Czekajcie, co tutaj mi pokazuje? Nade mną jest jeszcze jakieś nieodkryte teleportowanko, ale mogę je rzucić poza Hogwartem, co oczywiście teraz wypróbujemy. Zaraz tutaj kogoś storturuję. <laughs> Tylko znajdę jakąś wioskę bandytów, którą można by było tutaj przyatakować. Tutaj coś jest. <laughs> Mm. Okej. Czekaj, poka to. E, dobra, zrobimy tak. Tutaj damy sobie to. Tutaj damy sobie Lumos. Bo teraz tutaj mamy Crucio. Nice, nice, nice. Zakradniemy się do naszych przeciwników.
Call out for me all you want. I shall be off spending my spoils in Hogsmeade.
Okej, jeden przeciwnik jest tam, trzech jest tam.
Revelio.
Ja chciałbym zrobić to w ten sposób, żeby zostawić jedną osobę i ją torturować. Zobaczmy, czy się da tak zrobić.
Because I'm a poacher doesn't mean I like beasts.
Petrificus Totalis.
We had a Kneazle at our house. I, I wept when he died. Ah.
My mother used to always say,
Ah.
Okej.
Revelio.
Dobra, i został nam ostatni przeciwnik, tylko tego się jeszcze pozbędziemy.
Petrificus Totalus.
No dobra, mam nadzieję, że jesteś gotowa na cierpienie.
Crucio.
Zobaczmy. sześćdziesiąt. Mniej więcej co sekundę zabiera i przeciwnik jest wyjęty z walki w ogóle, zobaczcie. No i co, cierpisz, tak? Pewnie będzie to trwało mniej więcej tyle, ile cooldown, tak? Tak, zobaczcie. Cooldown na Crucio się skończył. O kurde. Cooldown na Crucio się skończył.
Accio.
I teraz y, mamy możliwość rzucić je ponownie. Ale zobaczcie, że to zaklęcie nie jest w stanie dobić przeciwnika, czyli nie możemy rzucić to na kogoś, kto ma mało życia i tak jakby czekać, aż to zaklęcie go wykończy.
Expelliarmus.
Po prostu się nie da.
Expelliarmus? Oh, your life ends here. It's the one who dropped the helm.
Arresto Momentum. Accio.
It's Nora Treadwell's little saviour.
Levioso. Accio. Arresto Momentum.
Flash of inspiration.
Expelliarmus.
O, widzicie?
Accio.
Tutaj mamy przykład tego, że no on będzie cierpiał, ale nie może go jakby zabić to zaklęcie, nie?
I did it. And an Ashwinder, no less. Revelio.
Tak to wygląda, czyli ogólnie jeżeli mamy na przykład kilku przeciwników dookoła, to powiem szczerze, że zawaliste jest to Crucio, bo możemy sobie na przykład tym sposobem jednego przeciwnika tak jakby wyłączyć w ogóle totalnie z walki, bo on wtedy wije się z bólu i no nic nie jest w stanie zrobić. I wtedy mamy zawsze jednego przeciwnika mniej do pokonania. A później jak już przestanie działać na niego to Crucio, to i tak tutaj jest to tak zrobione, że Crucio na przeciwniku trwa tak długo, ile trwa cooldown na Crucio.
Revelio.
Także tak naprawdę możemy kogoś krucjatusować przez cały dzień. Okay, z nich powypadały same eliksiry do leczenia. Także ni- ni- niestety nie skorzystam tutaj za bardzo.
Ale Crucio, powiem szczerze, że pięknie. No i muszę mieć target, tak? Nie mogę sobie tak jak na przykład, nie wiem, Accio sobie rzucam, czy jakieś takie Arresto Momentum gdzieś w przestrzeń, to żeby rzucić Crucio, musimy mieć tak jakby kogo torturować.
Accio. Arresto Momentum.
Nie możemy torturować powietrza. Także tak to się prezentuje, moi drodzy.
Lumos.
Ja sobie pozwolę tak jakby Crucio zawrzeć w jednym odcinku. Na streamie zostajemy i kontynuujemy, a na YouTubie się żegnamy. Wbijajcie na streamy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.